Stosowanie Larva stoper jest niezwykle proste, bo nicienie przychodzą do nas w takiej oto torebeczce, przechowujemy je w lodówce. Na trzydzieści minut przed planowanym zabiegiem wyciągamy nasze robaczki, żeby się ogrzały. Sprawdzamy też, jak wygląda nasza gleba, w sensie czy jest wilgotna, czy jest dość sucha. Jeżeli jest u nas dość sucho, musimy miejsce, w którym chcemy zastosować nasze robaczki, obficie podlać. Opakowaniu, jak zrobić taki roztwór. Moje opakowanie, czyli pięćdziesiąt milionów takich robaczków, wystarczy na sto metrów kwadratowych. One atakują tylko i wyłącznie larwy szkodników, które dokuczają nam w ogrodzie, takie właśnie jak opuchlaki, jak larwy chrząszcza majowego. Najważniejsze dla mnie w tym produkcie jest to, że on jest super bezpieczny do stosowania, no bo to są żywe robaczki. Nie trzeba do niego odzieży ochronnej, bo te żywe robaczki jedzą inne robaczki, nie zjedzą ani mnie, nie szkodzą ani mojemu pupilowi, ani tym bardziej nie zaszkodzą naszym roślinom.